Tą drogą leśną, którą widzicie za moimi plecami, jakieś 40 lat temu, może trochę więcej, jechałem z moim ojcem na małym dziecięcym rowerku. Często wyłaniają się tego rodzaju wspomnienia, takie okruchy, ślady pamięciowe na powierzchnię mojej umysłowości. Wiem, wynika to dla mnie z rozmów, chyba przede wszystkim z rozmów z ludźmi, że inni mają podobnie. Ktoś kiedyś powiedział, nie wiem kto i nie chce mi się tego sprawdzać, tylko na użytek filmu, po to, żebyście myśleli, że wiem więcej niż wiem. Ktoś, nie pamiętam kto, zauważył kiedyś trafnie, że człowiek to tyle, co jego historia. A mówiąc inaczej, można by za mnichami buddyjskimi przytaknąć temu stwierdzeniu, parafrazując je niejako, że nasze ja to jest niezwykle uporczywe złudzenie, nie dające się rozzbroić. Jeśli tak jest, jeśli temu dowierzać, a chyba można, o ile potraktujemy takie twierdzenia jak pewnego rodzaju metaforę, o której mówiłem wczoraj, pewien model tego, kim jesteśmy i co się nam przydarza. Jeśli można dowierzyć tym słowom, to chyba chodzi o to, żeby napisać piękną historię. Skoro jesteśmy naszą własną historię, to pozostaje nam napisać swoją historię najlepiej, jak umiemy. Chciałem się zmieścić w czasie wymaganym przez YouTube'a, żeby ten film mógł być tak zwanym shortem, żeby was nie narażać na moje ględzenie i żeby może dało się to zmieścić w krótkiej formie. Nie dało się. Nie dało się, widocznie ja nie umiem. To też jakiś sposób na branie odpowiedzialności za siebie i za swoje życie. Nazwać rzeczy po imieniu. Ja nie umiem. Mnie nie dało się. Może by się dało. Ja nie potrafiłem. Dźwigając odpowiedzialność za to, co robimy, za siebie, możemy pisać autentyczną własną historię. Tak na marginesie, to jeszcze jedna refleksja a propos tego, o czym mówimy dzisiaj. Jeżeli dźwignę odpowiedzialność, jeżeli uchwycę się jej i nazwę moje czyny moimi czynami, to mogę napisać swoją własną historię. Jeśli tak nie zrobię, napiszę historię imaginowaną, albo ktoś lub coś, okoliczności, fatum, przypadek lub coś, co to chyba jest lepsze określenie, ja nazwę później losem i przypadkiem, napiszę moją historię za mnie. Pomyślcie o tym. Człowiek to tyle, co jego historia.
Popatrzcie jeszcze, jak tu jest pięknie. Wiele się zmieniło przez ten czas. Ja się zmieniłem. Nie wiadomo, gdzie jest moje ja. Jest płynne. Ego, tak też mówił Jung. Ego, przynajmniej niektórych typów osobowości, jest dosyć płynne. Samo w sobie również nie jest sztywnym tworem. Nasze ja zmienia się i my możemy je zmieniać, pisząc własną historię. Życzę Wam pięknych baśni, legend, opowieści, które będziecie mogli szeptać samym sobie i Waszym bliskim. Będziecie mogli opowiadać siebie. Tego Wam życzę.